Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie, cieplutko i gorąco. Jest to kolejny odcinek z serii poradników na naszej playliście na YouTube, do której zapraszam. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka, bo prowadzę krok po kroczku, jak zacząć pracę z naszymi modułami Atnel Wi-Fi i mam nadzieję, że krok po kroczku przekonujecie się, że jest to bardzo proste, szczególnie, że po moich poradnikach widzę na naszym Discordzie, ale też na forum jakby od Was informacje. Mirku, działa mi to, w końcu to też mi działa i tak dalej. No ale było też jedno pytanie, Mirku, do mnie, jak zmienić na przykład nazwę modułu, bo ta domyślna nazwa, ok, jest fajna, Atnel, ESP i tamten numer MAC adresu, żeby się nie mieszały, gdy mam kilka modułów i tak dalej, ale ja bym chciał jednak móc swoje własne nazwy ustalać. Oczywiście, jak już wiecie, są helpy do komend AT w programie, ale okazuje się, jak sam sprawdziłem, a nawet komuś odpowiedziałem, przecież jest tam komenda AT, ale się okazuje, że coś po drodze zmieniałem i chyba popsułem w wersji 1.07, bo chyba w wersji firmware'u 1.05 można było ładnie zmienić nazwę modułu w locie, a tutaj w wersji od 1.07 się coś popsuło, dlatego też widzicie tutaj na dole, zobaczcie już wersję 1.08. Ja na czas kręcenia tego poradnika jeszcze jej nie opublikowałem, ale wkrótce po poradniku opublikuję, będzie można ją pobrać i będzie już ładnie działała zmiana nazwy. W jaki sposób zaraz zobaczymy. Generalnie mamy się dzisiaj zapoznać z kilkoma podstawowymi, użytecznymi komendami AT, między innymi do zmiany nazwy, ale nie tylko, do przywracania ustawień fabrycznych, które może być często potrzebne, a szczególnie w sytuacjach tak zwanej paniki typu zablokowałem moduł poprzez zmianę parametrów UARTA, nie wiem co tam było ustawione, ale o tym to w oddzielnym poradniku, jak się wtedy ratować, też krótkim. Dzisiaj widzicie, że moduł jest właśnie zresetowany do ustawień fabrycznych, bo skoro widać na OLEDzie, jeśli macie moduł z OLEDem oczywiście, ten ekranik, to znaczy, że nie jest podłączony do żadnego routera. Tryb STA też raczej nie jest włączony, bo nie świeci się diodka, no właśnie jaka, niebieska w ostatnich poradnikach była, ale ja teraz zmieniłem i też to udoskonaliłem, że po pierwsze diodkę od AP zieloną przeniosłem na środek, po to, żeby po jej prawej stronie zapalała się diodka na fioletowo, gdy podłączy się klient do AP. Po lewej zaś stronie dałem diodkę od STA, i ona, gdy skonfigurujemy pierwszy raz tryb STA, czyli stacji, to zapali się najpierw na żółto, jeśli on jest w ogóle włączony, a na niebiesko się przełączy wtedy, kiedy podłączy się do routera, więc jest to ciekawa zmiana. Chyba już dalej nie będę tutaj wprowadzał żadnych zmian. Warto mieć albo OLED, albo takie diodki w swoim urządzeniu. Oczywiście nie zawsze, bez przesady, nie na bateriach, przecież będziemy używali diodek Magic LED, ale niemniej jednak ja już wiem, że z tego typu statusów się mnóstwo osób cieszy. A zatem, moi drodzy, przejdźmy na ekran, w którym to przypominam Wam, że na dzień dzisiejszy też będą nam potrzebne dwa podstawowe programy: Atnel Wi-Fi Tools i ATBSP Terminal. W kolejnych poradnikach pokażę Wam, bo wiem, że już na to czekacie, w jaki sposób skonfigurować moduł, żeby używać bootloaderów, czy to do AVR, czy to do STM, ale o tym później w kolejnych poradnikach. Moi drodzy, może najpierw spróbujmy odpalić program Atnel Wi-Fi Tools. Przejdźmy sobie do zakładki EFOTA i tak jak w poprzednich poradnikach spróbujmy skorzystać z Skoro mamy uruchomiony tryb AP, to teoretycznie myślimy sobie, że być może znajdziemy go w otoczeniu sieciowym. Tymczasem, zobaczcie, nie znajdziecie go w otoczeniu sieciowym, bo przypominam Wam, że wystartowałem z karty sieciowej w tym komputerze, która jest, moi drodzy, tylko podłączona do innej klasy IP. Więc na razie bez przechodzenia, podłączania się do tego modułu, do jego AP, w jaki sposób można zmienić tę nazwę albo jak ją podejrzeć? No oczywiście możemy ją podejrzeć, zobaczcie, w otoczeniu sieciowym, czy to w telefonie, czy to, moi drodzy, w komputerze. Jak macie laptopa z kartą sieciową bezprzewodową, to widzicie Atnel Wi-Fi. O, to jest ta nasza właśnie tutaj, ten nasz moduł Atnel Wi-Fi. Jak to sprawdzić? Bierzemy sobie na początek teraz Atnel ATB ESP Terminal. Proszę bardzo, podłączmy się do modułu, zrestartujmy go tym przyciskiem i proszę bardzo, moi kochani, co tu nam się ukazuje? Otóż widać, że jest skonfigurowany zgodnie z diodkami statusów na Soft AP Mode, czyli AP, tak, czyli Access Point, i widać też jego nazwę, którą przed chwilą, albo zobaczcie, którą widzimy też właśnie w otoczeniu sieciowym. Czy można ją zmienić w locie? Czy zmiana nazwy będzie wymagała na przykład restartu modułu? Zaraz się o tym przekonamy. Wrócę jeszcze na chwilkę do naszej dokumentacji w programie Atnel Wi-Fi Tools. Jak pamiętacie, zakładka Info. Odpalamy sobie tutaj tę dokumentację i przechodzimy do listy komend. Zobaczcie, AT plus WRMID, zmiana nazwy modułu. Jak mówiłem, od wersji 1.07 czy 1.06 chyba trochę popsułem i ona przestała działać, ale w najstarszej fabrycznej wersji 1.05, jeśli sobie zrobiliście backup, to możecie sprawdzić, chyba działa tam, tak? Wystarczy podać polecenie AT plus WRMID równa się i w cudzysłowie podać nazwę. Tu jest przykład, oczywiście nie musi być nic w rodzaju Atnel czy coś takiego, tak? Dlatego przejdźmy sobie od razu do naszego terminala i spróbujmy taką komendę wydać, zmienić nazwę i zobaczyć, czy wymaga to restartu modułu na żywo, najlepiej w ćwiczeniu, czyli AT plus WRMID równa się, o, i niech będzie moja ulubiona nazwa tutaj w ramach ćwiczeń, sterownik rolet, żadnego MAC adresu, żadnego niczego. Można sobie dodać jakiś numerek i tak dalej, a kto nam zabroni? No to uwaga, jak nie jesteśmy w trybie transparentnym, to klikamy send, proszę bardzo, i pojawiło nam się tak. To jest nasza komenda, to jest echo z modułu przyszło, tutaj nam od razu wyskoczyło i się zrestartował tak naprawdę AP wewnątrz modułu, a więc nie, ale sam tylko access point. My nie musimy modułu restartować, jak widzicie, albo może nie widzicie, to włączę tę drugą kamerę, proszę bardzo, że i to udowodnię Wam, jeszcze raz dokonam tej zmiany nazwy na taką samą wprawdzie, ale proszę bardzo, AP się restartuje, ale sam moduł się nie restartuje, bo na wyświetlaczu OLED nic się nie zmieniło, diodki statusowe nie mignęły na czerwono. A więc nazwa jest zmieniona, ale czy aby na pewno? Sprawdźmy zatem, uwaga, podjeżdżam myszką tutaj na sam dół, klikam, proszę bardzo, i zobaczcie, Atnel Wi-Fi było takie, jeszcze jest, ale już się pojawił sterownik rolet. Co to? Czyżby rozdwojenie jaźni? Czyżbyśmy mieli dwa moduły? No nie, słuchajcie, tutaj będzie problem, bo gdy spróbuję kliknąć połącz, To on próbuje połączyć się, próbuje, ale jak widzicie, diodka tutaj na module nie zapala się na pomarańczowo i mamy informację, nie można połączyć z siecią. Otóż za krótko czekaliśmy i on po prostu tego modułu już nie widzi, więc my przechodzimy do tego modułu, który jest widoczny. Zobaczcie, tada, sterownik rolet, klikamy połącz i obserwujemy tą diodkę po prawej stronie od AP tutaj. Proszę bardzo, zapaliła się na fioletowo, jesteśmy połączeni, zmiana nazwy bardzo przyjemna, łatwa i nie wymaga żadnych tutaj ceregieli. No dobra, zmieniliśmy sobie nazwę. Oczywiście możemy ją teraz zmieniać na jeszcze inną, jeszcze inną, jak tylko chcemy, jak nam się żywnie spodoba. Ale chcielibyśmy, załóżmy, dokonaliśmy wielu zmian, chcielibyśmy szybko przywrócić moduł do ustawień fabrycznych. Znowu sięgamy do naszego helpa i widzimy, tutaj jest pierwsza komenda opisana AT plus Z, powrót do ustawień fabrycznych i restart modułu. Bardzo krótka, treściwa komenda. Spróbujmy ją zastosować. Oczywiście tu jeszcze tylko przypomnę, że polecenie AT plus WRMIT można wydać w ten sposób, gdybyśmy tam gdzieś byli rozkojarzeni, i sprawdzić, jaka jest obecna nazwa modułu. Ale teraz sobie zróbmy AT plus Z i zobaczymy, czy rzeczywiście nazwa zostanie, też przy okazji powinna nazwa się z powrotem zmienić ze sterownika rolet do tego, co było, jak fabryka dała. Klikamy zatem AT plus Z. Nastąpił restart modułu, szybko próbujemy zaobserwować w naszym otoczeniu sieciowym. Znowu widzimy jeszcze teoretycznie, że jest sterownik rolet, nawet jest przycisk rozłącz, czyli Windows jeszcze myśli przez chwilę, o, widzicie, już się rozłączył, bo jednak nie było tego połączenia, ale już się powinno pojawić, o, jest już to. Znowu nie moglibyśmy się podłączyć do sterownika rolet, który wkrótce, jak Windows sobie odświeży albo telefon odświeży, to zniknie, a my możemy się podłączyć znowu do tego. Zobaczcie, że tam w międzyczasie, gdy zrestartowaliśmy moduł, to diodka zgasła fioletowa. Teraz jeszcze raz połącz i proszę bardzo, zmiana nazwy modułu zrobiona, restart wykonany. Mam nadzieję, że ciekawe rzeczy Wam tutaj pokazuję. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no tego AT plus Z to lepiej nie zawsze używać i tak dalej. Macie rację. W sumie ono nie jest potrzebne, bo każdą komendę prawie można odwrócić jej działanie innym ustawieniem. Ale czasem, jak mówię, mamy tyle ustawień, że w końcu chcielibyśmy najszybciej wrócić do ustawień fabrycznych, to jest jedno. Gorzej bywa, gdy jest tak zwany panik, tak? Że przestawiliście na przykład sobie, już wiem, że się powtarzam, ustawienia UARTA na takie, których nie pamiętacie, albo inne tam mogą być kruczki i nie możecie dostać się do modułu. Ja już tak miałem i ktoś do mnie pisze: Mirku, Mirku, zablokowałem sobie moduł, co ja teraz zrobię, w ogóle nie mogę wydać. No bo słuchajcie, jeśli bym zmienił jakąś prędkość ze 115 na 200 jeszcze na jakąś z tych domyślnych, no to prawda, mógłbym sobie powoli próbować każdą dać i robić connect, disconnect i tak dalej. Ale jak zmienię na taką, którą nie pamiętam, ja taki miałem przypadek właśnie. No to wtedy jak przywrócić? Spokojnie, o tym, nawet gdybyśmy się podłączyli przez kartę sieciową do AP, No to okazuje się, że też nie bylibyśmy, znaczy przez AP, no to co, to nie mamy w terminalu komend AT, prawda? No bo musimy być terminalem teoretycznie podłączeni. Ale dobra, bo rozwinąłem się nie w tą stronę, co było trzeba. Zajrzyjmy sobie, to będzie w kolejnym fajnym poradniku o panice na wypadek zablokowania modułu przez zmianę UARTA. Co tu jeszcze mamy? AT plus RST. Bardzo prosta komenda, ale warto ją znać. Proszę bardzo. Potrzebujemy restart modułu. Możemy ją wydać ręcznie w terminalu. Ktoś powie, po co mi to, mogę przecież nacisnąć tutaj przycisk, no ale to nie o to chodzi. To chodzi o to, że macie podłączonego procka albo moduł ESP do swojego procka, AVR, STM czy innego, no to można wyjść z trybu transparentnego również za pomocą trzech plusików i wydać na przykład AT plus RST, bo potrzebujecie zrestartować moduł, żeby pozyskać jakieś informacje. Proszę bardzo, proste, mam nadzieję, że proste. Co tu mamy jeszcze? Wyłączę na chwilkę, widzicie przy okazji, że to się tutaj restartuje nam ten moduł, wyłączę go na chwilkę. Mamy UART-Z, właśnie komendę, no ta jest trochę rozbudowana do zmiany parametrów UARTA, ale pozwólcie, że tę komendę na dzisiaj w krótkim poradniku pominę, bo właśnie tu będą czekały na nas pewne czarcie, zapadki i pułapki, pomimo to, że podałem tutaj przykłady i tak dalej, ale mam jeszcze w głowie ten moment, kiedy sam o mało co nie osiwiałem, że sobie, o Boże, to była jedna z najważniejszych rzeczy, którą oprogramowałem na najwcześniejsze wersje firmware'u. To musiało działać dobrze, a tymczasem sam w pewnym momencie coś zrobiłem i nie mogłem się dostać do modułu. W końcu doszedłem i opowiem Wam o tym ciekawym w przypadku kolejnym poradniku. Zmiany nazwy to już mamy. Mamy tutaj kolejne polecenie AT plus SWD. Hasło do modułu. Cóż to za hasło? Otóż nasz moduł, moi drodzy, posiada możliwość, żeby się do niego dostawać zawsze za pomocą UDP poprzez taki tajny port, można powiedzieć, 48899. Ale żeby się można było dostawać do niego tą drogą, to trzeba podać najpierw, wysłać do niego tak zwane hasło właśnie do modułu, które domyślnie jest ustawione w ten sposób. Dziwne, a tak naprawdę pochodzi jako domyślne jeszcze z naszych starych modułów Atnel WiFi 232T. Oczywiście też je można zmienić, tylko że później w programach też trzeba to hasło zmieniać. Zresztą zobaczcie, gdy sobie wejdziemy na przykład tutaj w naszym terminalu, w UDP Terminal, proszę bardzo, to tutaj mamy między innymi coś takiego, gdzieś to powinno być, ale teraz nie jestem pewien, czy ja to zrobiłem tutaj. Ho, ho, ho. Pu, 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 pu. Powiem Wam, że w tym terminalu nie zrobiłem chyba zmiany tego hasła. To będę musiał dorobić, bo jak na przykład bym teraz za pomocą komendy AT zmienił to hasło, no to niestety terminalem UDP się nie dostanę na port 48899 i nie będę mógł nic zrobić albo wydać komendę AT przez UDP. Tak, tak, bo takie też będą możliwe, ale to jest, mówię, temat na inny całkiem poradnik, więc tutaj będę musiał zrobić możliwość wprowadzenia nowego hasła, gdyby ktoś z Was to skonfigurował. Po co to hasło? Ano po to, żeby chociaż troszkę zwiększyć bezpieczeństwo i jak już macie jakiś sterownik rolet własny albo coś, co steruje czymś dosyć ważnym w Waszej automatyce domowej, to żeby nie każdy mógł się dobrać poprzez ten port i Wam restartować moduł albo coś tam, albo doprowadzać go do ustawień fabrycznych, bo być może taka rzecz będzie możliwa, albo jeszcze innych rzeczy złych robić. Więc to hasełko to taka mini podstawa. Co jeszcze dzisiaj możemy omówić? Proszę bardzo, AT plus W scan mode. Funkcja tak naprawdę zmiana widoku listy przy skanowaniu Wi-Fi. Jak wydamy to polecenie, to możemy ustawić, czy mamy widzieć, powiedzmy, czy ma być tak zwany tryb cichy i nie jest wyświetlana żadna nazwa. To bywa przydatne tak naprawdę, gdy moduł się restartuje i tam mamy sporo informacji, po co nam mają się przewijać wszystkie w otoczeniu sieciowym, do routery mamy widzieć, prawda? Może być tryb minimalny, który wyświetla tylko część parametrów tych routerów, albo tryb maksymalny, czyli zanim wydam W-scan, to muszę, to znaczy muszę, nie muszę, ta W-scan mode domyślnie też możemy sprawdzić, jak jest ustawione. Przejdźmy od razu do terminala, moi drodzy, i spróbujmy sobie zrobić to polecenie ze znakiem zapytania. Nie pamiętam, czy to już jest oprogramowane, ale w tej chwili sprawdzimy. AT plus W-scan mode, znak zapytania wpisujemy, klik i jest zrobiony właśnie na silent. Co to oznacza? Że gdy wydamy polecenie AT plus W-scan, ono jest bez żadnych parametrów, spróbujmy je podać w terminalu oczywiście, AT plus W-scan, czyli przeskanuj mi otoczenie sieciowe, klikam send, no to niestety mam komunikat bardzo jasny, bad Wi-Fi mode. A dlaczego? Widzimy też po diodce na statusie, to znaczy tu ją wyłączyłem tą diodkę, ale już ten widok, ale proszę bardzo, że po lewej stronie nie świeci nam się niebieska ani żółta, nie jesteśmy podłączeni do żadnego routera. Krótko mówiąc, nie mamy włączonego STA, dlatego ta komenda w tym momencie nie zadziała. Musimy zatem w module podać AT plus Wi-Fi mode na przykład 3. Zobaczcie, tak jak już to żeśmy ćwiczyli sobie, 3 albo jedynkę samą, ale chcemy na razie, żeby był włączony i AP, i STA. Wi-Fi scan restart, zobaczcie, i teraz wprawdzie moduł się nie łączy z żadnym routerem, ale ponieważ już jest włączony tryb STA, to powinno zadziałać nam ładnie polecenie W-scan, no bo w końcu chcielibyśmy zobaczyć, jakie mamy SSID na liście i szczególnie co my zobaczymy w trybie silent. Uwaga, klik send, AT plus W-scan, trzeba chwileczkę poczekać i proszę bardzo, pomimo że mówiłem, że tu się nic ma nie pojawiać, to gdy z ręki podajemy to polecenie, to jednak się pojawi minimalna lista z minimalną liczbą informacji. Podstawa o każdym SSID, który jest widoczny w otoczeniu, to jest w procentach wartość siły sygnału. Jak widać, mamy tu ATBP Pixel, nasz router, do którego też się podłączałem w trakcie tych ćwiczeń, albo jakiś tam inny zegarek czy inne ustrojstwo i przy okazji mamy podane kanały. No dobrze, to spróbujmy za pomocą polecenia, moi drodzy, AT plus W-scan Mode ustawić go na wartość w helpie, jakie mamy możliwe wartości.
Może tu być nie WScan, tylko WScan mode. Zaglądamy sobie. A, w cudzysłowie muszę podać. Było silent, mogę podać min albo max. No to proszę bardzo, równa się. Było silent, to niech będzie min i czy coś się zmieni nam w tej liście, a tylko, że równa się zeżarłem, równa się, proszę bardzo. Send, o, error mamy. WScan, ach, bo chyba dużymi literami trzeba napisać, tak jak to było w instrukcji. Min, minimum. Tak, teraz poszło. Czekamy, moi drodzy. Uwaga, czekamy, czekamy. A, no dobra, przecież na razie tylko zmieniłem WScan mode, a teraz dopiero muszę wydać polecenie WScan. No widzicie, człowiek sam się gubi. Przepraszam, a już do mnie krzyczeliście. Teraz zrobiłem WScan i czy on się będzie różnił od tego, co tutaj mieliśmy wyżej, tak? No zobaczcie, akurat można powiedzieć, że gdy z łapki podajemy, nie jesteśmy podłączeni do żadnego routera, to minimum i silent, po prostu silent pokazuje to samo, co w minimum. No to z ciekawości zobaczmy w takim razie, tu już próbowałem pisać max i zobaczmy, co my dostaniemy więcej w max. To też Wam może być czasami przydatne, zależy jak tam, na ile się bawicie z Wi-Fi, z różnymi rzeczami. A więc ustawiam na max i teraz, moi drodzy, jeszcze raz już nie zapominam, WScan mode puszczam i zobaczmy, czym to się różni od tego tutaj, bo tu mieliśmy tylko proste informacje, a tutaj mamy jest max i mamy, słuchajcie, tak, tu mieliśmy sygnał 45%, czyli był sygnał, nazwa, SSID i channel 10. O, tutaj też nie mamy więcej. Wiecie co, nie wiem, czy mi się coś tutaj nie pomieszało, bo tutaj oczekiwałem, że będą jeszcze jakieś, że będzie MAC adres wyświetlony i tak dalej. Może mi się coś znowu tam sknociło, to w tym maksymalnym będzie można jeszcze podejrzeć sobie MAC adresy naszych SSID widocznych w otoczeniu sieciowym. Nie wiem, dlaczego to teraz nie poszło. Jeszcze raz zrobię WScan. Powinno się pojawić. Słuchajcie, czy on pokazuje to od razu? Jeszcze raz zrobię. Uwaga, AT plus WScan. Czekam. No dobra, na razie pokazuję minimalną liczbę. To rzadko kiedy będzie ktoś się bawił ręcznie, ale jak ktoś mi kiedyś mówił, ale ja bym chciał widzieć, jakie są MAC adresy koniecznie. Mi one są do szczęścia niepotrzebne przy skanowaniu sieci, ale są ludzie, szczególnie którzy działają na Linuxie, no, którym tam to się przydaje, bo coś tam, coś tam widzą więcej, no to ten tryb max będzie właśnie miał coś takiego. Dobra, to tutaj taka mała skucha, ale to poprawimy. Co jeszcze mamy? Mamy jeszcze dwa polecenia ATE0 i ATE1, moi drodzy, tak? ATE0, ATE1. Włącz echo, wyłącz echo. No to chyba nie muszę tłumaczyć, chociaż niektórzy ludzie się zdziwili. Domyślnie AT echo jest włączone, czyli podane jest polecenie systemowo ATE1, ale ktoś powie, dobra, a czym to się różni, jak podam ATE0, czyli wyłączę. AT plus było E0, tak? E0. <coughs> Klikam send.
No, chyba źle wpisałem, mówię bez plus żadnego, przepraszam, bez plus, o widzicie, się mylą, ale jest dokumentacja, to człowiek się poprawi. Jest ATE0 OK, czyli mamy teraz bez echa. Co to oznacza? Zauważcie, że dlatego w tym moim terminalu fajnie widać, że na żółto to, co my wysyłamy do terminala, a na biało to, co terminal nam odsyła, to jest właśnie echo. Bo niektórzy pomyśleli, że jak echo jest wyłączone, to znaczy, że po takim poleceniu nic dalej się nie pojawi. Nie, nie pojawi się echo, czyli to, co ja wpisuję do terminala. Dlatego wydajmy teraz polecenie wscan i sprawdźmy, czy rzeczywiście teraz po tym żółtym napisie pojawi się ten biały. Uwaga, send i proszę bardzo, widzicie, pojawił się tylko ten, który wysłałem żółty, a tego białego nie ma. Oczywiście OK wyskoczyło i wszystkie informacje następne, które są potrzebne do tego, żeby tam przeskanować, się pojawiają, ale to było proste wyłączenie echa. Czy wyłączenie echa, słuchajcie, zostaje zapamiętywane po restarcie? Sam nie pamiętam, sprawdźmy, dokonajmy resetu procka. Możemy tym przyciskiem tutaj, ale z drugiej strony przecież trenowaliśmy polecenie AT plus RST. Też można, jeśli jesteśmy w trybie komend. I proszę bardzo, wydajmy teraz polecenie nawet po prostu samo AT, tak? AT. Uwaga, wydajemy polecenie. O, tam przy okazji widać, że cały czas komputer nam się podłącza, prawda? Do naszego AP. Wydajmy polecenie AT i zobaczcie, przyszło echo, czyli wyłączenie echa jest tylko lokalne raz po restarcie, nie zostaje zapamiętywane, znaczy nie zostaje zapamiętywane po restarcie. Czy to jest konieczne? Wydaje mi się, że nie, ale jeśli ktoś się uprze, będzie mi zgłaszał: Mirku, zrób tak, żeby to jednak się zapamiętywało i po restarcie nie było echa, bo mi to przeszkadza. W jakimś tam swoim oprogramowaniu, które analizuje to, co przylatuje z modułu, to postaram się ewentualnie wdrożyć zapamiętywanie tego echa z naszego modułu. Miałem tryb transparentny omówić w innym poradniku, ale szybciutko, jeszcze mamy chwilkę czasu, to proszę bardzo, kolejna komenda to jest AT plus ENTM, czyli włącz tryb transparentny, nie podajemy tu żadnego argumentu, tylko po prostu AT plus ENTM. Ale może dwa słowa wyjaśnienia, co to jest tryb transparentny. No jest to przede wszystkim podstawowa forma działania tego typu modułów Wi-Fi. To ona jest moim zdaniem najważniejsza, bo co nam za zabawa wysyłać same komendy AT. Owszem, gdyby ten moduł miał sterować tylko IoT i sterować jakieś tam urządzenia, żeby one coś wyświetlały, no to pewnie i bez trybu transparentnego byśmy się obyli, ale bardzo często chcemy mieć przejściówkę, na przykład USB RS232, prawda? Która potrafi przesyłać wszystko w dwie strony. Jak to w ogóle przetestować i tak dalej. Najpierw trzeba taki tryb transparentny włączyć, ale żeby go włączyć, to trzeba też mieć skonfigurowany jakiś socket, jakieś gniazdo. No, to jednak Wam to dzisiaj tego nie opowiem, ale przynajmniej mieliście wstęp, bo jeszcze nie opowiadaliśmy sobie o żadnych komendach AT, które służą do łączenia, o gniazdach sieciowych, jakie ma moduł, chociaż dowiedzieliście się o jednym gnieździe, które było związane ze zmianą hasła i z tym, że można się dostawać na tak zwane jedno sztywne gniazdo pod jednym konkretnym portem. To też jest gniazdo sieciowe, ale działające tylko w trybie UDP w naszym module. Szerzej o gniazdach i o tym wszystkim opowiem Wam jeszcze w innym poradniku. Pamiętajcie tylko, że tych jakby gniazd socketów mogą być dwa definiowane przez użytkownika. Jedno gniazdo sztywne na tym porcie, ale jest jeszcze jedno, z którym się spotkaliście w poprzednich poradnikach. Gniazdo z portem 3333 domyślnie, na którym czeka serwer do aktualizacji FOTA, moi drodzy. Tak? Także tych gniazd się robi trochę sporo w naszych modułach, w odróżnieniu od innych różnych, od naszych starych to już w ogóle tutaj jest miodzio, a w odróżnieniu od innych konkurencyjnych modułów tego typu albo od gołego firmware'u ESP, to jest naprawdę, no tutaj to jest mega rozbudowane, są dodatkowe możliwości. Dzisiaj wprawdzie nie mówimy o trybie transparentnym, ale przypominam to, co gdzieś mówiłem w kursie i na początku może mówiłem, może nie. Słuchajcie, do włączenia trybu transparentnego jest nasza własna komenda, ale działają też niestety komendy do włączenia trybu transparentnego, które są normalnie w espressifowym SDK. I niestety, uwaga moi drodzy, no ktoś powie, co mi tam, jak nie pamięta tych rzeczy, to ja mogę sobie tamtą komendą zestawić połączenie, nawet jak Mirek, jak ktoś był na kursie ESP, to Mirek pokazywał przecież, jak to zrobić. Moi drodzy, uwaga, zrobicie sobie kuku i krzywdę na własne życzenie. Otóż nie używajcie, broń Boże, espressivowej komendy do włączania trybu transparentnego, odkąd macie Atnel WiFi Firmware. Nie dlatego, żeby coś się zepsuło, tylko niestety tamten tryb transparentny, który sobie można zestawić również na protokole UDP, jest o wiele wolniejszy. Maksymalnie działa wtedy UART z prędkością 115-200, a jak się przekonacie, może być nam przydatna prędkość o wiele większa, do 1 megabita i nawet więcej, słuchajcie, i to z naszym firmware'em będzie działało. Po prostu tryb transparentny jest nie dość, że działa z UART-em szybkim, to jeszcze co więcej ma własne buforowanie danych. Słuchajcie, przesyłanych. Dzięki temu jest on o wiele mniej awaryjny niż ten, który jest zrobiony w tryb transparentny, który jest zrobiony wewnątrz espressifowego, oryginalnego firmware'u, moi drodzy. Więc tutaj, no, taka jest sytuacja. Jako ciekawostkę jeszcze Wam pokażę tutaj już ostatecznie w naszym terminalu. Zrobię jeszcze raz, żeby tu zdjąć wszystko z tego, te okienka, wyłączę na chwilę to, żebyśmy mogli się skupić tylko na pracy na chwilkę w terminalu. Wezmę terminal tu obok siebie, proszę bardzo. Zrestartuję moduł tym przyciskiem tym razem. Zobaczcie, bo też w porównaniu do poprzednich firmware'ów może tego nie zauważyliście. Oczywiście u Was tu będzie wszystko disabled, disabled, to już omawiałem też, ale moi kochani, pojawiło się coś o tyle nowego, że oprócz tego, tu muszę poczekać, bo on do końca jeszcze tam wyświetla jakieś komendy, że Poza tym, że podawana jest data i czas ostatniej kompilacji firmware'u, jaki się pojawia, podawana jest wersja, to teraz doszło, może ktoś nie zauważył, że podawana jest dokładnie, jaka jest wersja SDK z buildem tutaj w nawiasie non-OS. I tu możecie sobie porównywać, bo ostatnio dokonałem sam aktualizacji jeszcze na GitHubie. Espressif dał ciut nowszy firmware, ja staram się go od razu wszczepić, żebym na tej bazie mógł budować nasz własny firmware. Proszę bardzo. A jeszcze dodatkowa rzecz, którą tu zrobiłem, to pokazuje się tak zwany, wcześniej tego nie było w starych firmware'ach, Free Heap Size i tu jest pokazane, ile jeszcze w module zostało nam teoretycznie, no mówię teoretycznie, bo tak naprawdę gdy uruchomimy wszystkie inne procesy różne w module, to ta pamięć tak zwanej sterty może się jeszcze zmniejszyć, ale generalnie na starcie mamy 34 kilo, z tym, że zobaczcie, gdy uruchomione zostaną różne procesy, to pod koniec, tutaj tego nie widać, ale gdy się podłączę do jakiegoś modułu, do jakiegoś routera, a podłączę się, żeby Wam to zaprezentować, to zostanie jeszcze raz wyświetlona, moi drodzy, ta wartość heap size i zobaczycie, z ilu do ilu przechodzi. Zróbmy sobie jeszcze raz tutaj clear, clean, restart i sobie na początku obserwujemy, zobaczcie, około 34 kilo, no przeskakuje mi cały czas, dobra, bo on się próbuje połączyć, już się chyba udało mu połączyć i zobaczcie, przy starcie ma 34, dokładnie 33,3 kilobajta, licząc w kilobajtach, a na końcu ma już tylko 28,8 kilobajta, czyli troszeczkę tych kilobajtów, moi drodzy, zeszło i pojawiła się też komenda, której jeszcze nie ma w instrukcji, AT plus heap. Proszę bardzo, jak ją podam, albo plus heap znak zapytania chyba. O, przepraszam, jeszcze chyba nie jest zaimplementowana, zaimplementuję ją. Tak, jeszcze nie jest zaimplementowana, albo może jest, nie pamiętam. Taka komenda będzie, żeby można było sobie sprawdzać na bieżąco, tak debugowo można powiedzieć, gdyby występowały jakieś problemy z modułem czy coś, to będzie można sobie sprawdzać w trakcie życia modułu terminalem, na przykład później również od strony UDP, ale o tym sobie porozmawiamy kiedy indziej. Będzie można sprawdzać stan wielkości dostępnej pamięci na stercie, a to jest bardzo ważne, no nie może ona spaść blisko zera, bo wtedy z modułem rzeczywiście mogą się dziać dziwne różne problemy. I to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że sporo nowych rzeczy się dowiedzieliście, a w kolejnym krótkim poradniku opowiem o tak zwanej sytuacji panik. Zepsułem sobie moduł poprzez zmianę ustawienia UARTA. I jak sobie z tym poradzić? Czy jest to w ogóle możliwe? Tak, moi drodzy, można sobie z tym poradzić i to luzikiem.
Tak, zapomniałem, a szybciutko to Wam pokażę, bo ta komenda jest już zaimplementowana, tylko nie nazywa się AT plus heap, tylko od free heap, AT plus F heap i bez żadnego znaku zapytania, proszę bardzo, Enter i już będzie można sobie sprawdzać na bieżąco, ile tej pamięci mamy, gdy moduł pracuje, wykonuje różne operacje i tak dalej. No, nie powinno to się zbliżać do zera. Oczywiście ona może się zmniejszać, gdy on będzie wykonywał różne operacje. Wiecie, to jest sterta. Ona raz się może zmniejszać, zwiększać i tak dalej w trakcie działania modułu, gdy zwolnią się jakieś procesy, podziałają, później zwolnią swoje bufory, to może się to zmieniać. Mam nadzieję, że to będzie również przydatna komenda, chociaż na dzień dzisiejszy jeszcze nieudokumentowana tutaj, bo bym musiał się schylić albo podsunę to wyżej, słuchajcie, nad moją głowę. Zobaczcie, nawet na końcu nie ma nigdzie tej komendy jeszcze opisanej, więc już czujecie sami pismo nosem, że niedługo ukaże się też aktualizacja firmware, nie firmware'u, tylko naszego helpa do wersji, jak jesteśmy na wstępie 1.04, to pewnie powstanie wersja 1.05, będzie nowa data. I teraz to już naprawdę uciekam. Do następnego poradnika. Hej!